Cześć wszystkim, z tej strony Boss. Zapraszam na kolejny odcinek serii Wiedźmin trzy Dziki Gon, w którym zajmę się ponownie znakami zapytania. Tym razem już nie będzie żadnych zadań pobocznych, znaczy nie będzie. Na ten moment nie planuję zrobienia zadań pobocznych, chyba że się okaże, że te zadania, te znaki zapytania, które planuję odwiedzić, się okażą zbyt zaawansowane poziomowo do mojego. Chociaż zaraz widzę, że wbiję jedenasty poziom, także nie będzie może tak źle. Opuszczone miejsce. Ok, widzę Endriaga, robotnica. Dziewiąty poziom. Całkiem spoko. Można oczyścić. Chociaż też widzę, że tam pewnie będą jakieś Endriagi wojownicze. Endriaga wojownik. Pytanie, ile ich będzie? Jedna czy dwie? Dobra. O proszę, jak ona na mnie uderzyła mnie tak, że mi tarczę ściągnęła. Okej, i chyba teraz powinien być poziom jedenasty Geralta. Tak jest. I jeszcze zielarz się trafił w tym miejscu i jest znacznik. Okej, no to w sumie całkiem w porządku.
Mówią, panie dobre, panie litościwe, skąd ta ufność w ludziach?
No, pozbieram sobie wszystko. Widzę, że tu mutagen też wleciał fajny. Znaczy fajny, zielony. Okej, wypadałoby trochę rozwinąć postać, bo chyba mam dwa punkty do rozdania. Tak jest. Tutaj używam precyzyjne cięcie odnośnie szybkiego. Zwiększa szanse na trafienie krytyczne szybkich ataków o sześć procent, ich obrażenia krytyczne o czterdzieści pięć procent na następnym poziomie. Ciągły atak wymierzony we wszystkich przeciwników dookoła. Podtrzymywanie ataku zużywa wytrzymałość. O, to jest fajny w ogóle taki młynek. To mi się podoba. Dobra, to chyba rozwinę sobie to. No, upartego ten ciężki atak też mogę tu podpiąć.
Ok, rozwina, rozwijamy sobie szybki atak. Siła ataku zwiększona o dwadzieścia procent. Medytacja godzinka i lecę dalej. Bo tu nieopodal znajduje się drugi znak zapytania. A wypadałoby je oczyścić w sumie wszystkie. Ok, strzeżony skarb, tylko przez kogo on jest strzeżony? Gul. Który poziom? No proszę. No to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten znak zapytania. No i w sumie fajnie. Mogę się zająć tym, tylko płotkę sobie przyzwę. No, takie znaki zapytania to ja mogę robić. I tu nie pamiętam, na którym poziomie były te potwory, zjawy. Ale podejrzewam, że na wysokim. szesnasty. No to już takie w moim zasięgu. Oj, blisko było ostatniego ciosu. Dobra, jeszcze jeden upiór. O nie, jeszcze dwa co najmniej.
Okej, jeszcze jeden upiór jest do eliminacji. I będę mógł się zająć w sumie plądrowaniem tego miejsca, ale zaraz zobaczę. Zaraz może się okazać, że jest coś więcej. Okej, nowy mogilnik. Okej, teren wydaje się czysty, ale i tak muszę go przeszukać. Ciekawe, czy coś ciekawego jestem w stanie tu znaleźć chyba. Chyba nie, chociażbym się spodziewał, że po takich walkach to mogłaby być tu chociaż jakaś jedna skrzyneczka, to wszystko pozamykane. No ale dobra, zobaczmy. Znacznik w sumie jest pięćdziesiąt metrów stąd. O kurde, dobra. Ile tu tych upiorów jest? No i tu trzeba uważać, bo może się zrobić nieciekawie w sumie momentalnie. Jeżeli nie przyuważymy ataku upiora i on wpadnie, wpadną mu wszystkie ataki, on się trzy razy obkręca, to może zadać spore obrażenia, a jeżeli to się jeszcze skumuluje na dwa upiory, to możemy tego nie przeżyć. O właśnie, o tym mówię. I co my tu mamy?
Co, jeszcze coś? Dobra, zapiszę sobie grę. Jeszcze chyba jeden upiór czeka na nas na cmentarzu. Okej, dobra, to nie byle jaki upiór, bo to jest południca. I tutaj już się bez Yrdena nie obejdzie. A, chodź tu, chodź tu. Dobra, jedyne na co liczę, to jest to, że mi miecz się nie stępi. Za bardzo. Okej, teraz trzy. Trzy się pojawią. Czy ja na nim nie mam żadnego zlecenia przypadkiem? Ciekawe. Bo wydaje mi się, że miałem jakieś zlecenie na południcę, tylko chyba sobie dałem spokój z wykonywaniem tego zadania, bo to nie mój poziom. A jak widać teraz nie mam z tym problemu. Co to są dwie południce, czy o co chodzi? O, ty kurde, to jest południca i północnica. Dobra, to nie ma szans. Dobra, daję sobie spokój. W sumie nie ma co się porywać z motyką na słońce. Zobaczę tylko, o co chodzi z tymi drugimi znakami zapytania. Z tą północnicą, południcą to jeszcze jako taką bym sobie może poradził, ale z północnicą i południcą jednocześnie jeszcze na tym poziomie to raczej wątpię. No widzę tam też jakiś całkiem sympatyczny jegomość, na którym poziomie? O, gargulec na dziewiętnastym, okej. Całkiem sympatycznie się tu zrobiło.
No to z ciekawości zerknę też na trzeci w sumie znak zapytania.
Miejsce mocy.
Okej, chociaż jedno miejsce mocy jest jeden poziom.
Mogę z niego zaczarować.
A teraz gdzie mógłbym się udać? Do nowego mogilnika, a później w sumie do... Mógłbym podjechać do guślarza, że spaliłem tam ciało jego ojca. I to by było już zakończenie chyba tego motywu z dziadami. I tak też chyba zrobię. Tylko teraz pytanie, czy to nie chodzi o wieś Sztygary, czy Konary? Baron jest w Sztygarach. Sztygary, okej. Baron jest tutaj, na nas czeka. Czyli mogę spokojnie iść do guślarza. No bo też nie chciałbym, żeby było coś takiego, że jak się teleportuję do, do wsi, to żeby mi się od razu przerywnik filmowy nie włączył z zadaniem odnośnie wyprawy na bagna z baronem. Ale skoro guślarz jest w całkiem innym miejscu, także się teleportuję do wsi Konary. Dobra, mamy tutaj kupca. Kupiec pewnie śpi, bo to nie jest pora w sumie, która to jest godzina pół do pierwszej w nocy.
Jak baron się urżnie, to się robi zły, a baron pije bez przerwy.
Tu jest jeszcze chata handlarza, ale okej, nie śpi.
Kupujecie czy oglądać?
No po to przyszedłem właśnie, żeby kupić gościu i sprzedać.
Pokaż mi swoje towary.
Ile masz siana? dwieście czternaście. No to za dużo nie... O, tu jeszcze mi się coś pojawiło, proszę. Żywotność sto sześćdziesiąt dwa. E, tylko odporności ma za mało. sto sześćdziesiąt dwa żywotności, w sumie dziewięć pancerza to w sumie niewiele. No dobra, to też ją sprzedam za pięćdziesiąt siedem orenów. sześćdziesiąt mu zostało, dobra. dwadzieścia dwa, co mógłbym sprzedać? Ten mieczyk jest za piątkę. To za sześć, za cztery. Kurde, to jeszcze mu sprzedam. Okej. To za ile? Za cztery to już go nie stać na. Ale kupię sobie składnik alchemiczny. O kurde, nie, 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 dobra. Spodziewałem się coś po taniości, że mi tu sprzeda, a nie za czterysta orenów.
Bywaj.
Chciałem po prostu kupić alkohol, żeby mieć bazę do Proszę. Żeby mieć bazę pod eliksiry, jak medytuję. I zobaczmy przy okazji alchemię. Czy mogę coś wykonać, czy nie? Odwar z kuroliszka. Ulepszona czarcia purchawa. Też sobie ulepszę. Niebieski mutagen. O, całkiem sporo mogę go zrobić. Okay, i zielony mutagen też jestem w stanie wykonać. I dobra, to by było na tyle. Zobaczmy, co tam jest. A w ogóle jakie mam oleje? Albo eliksiry. Natychmiast przywraca część utraconej żywotności. Nawet nie wiem, czy to nie będzie lepsze na niż jaskółka. Regeneracja żywotności czterdzieści. W trakcie walki regeneruje, ale to mi natychmiast podnosi żywotność. Moc znaków plus piętnaście, a to mnie leczy. Dobra. Na razie może nie będę z tego korzystał. Może jakąś lepszą miksturkę jeszcze w trakcie gry na pewno będę w stanie wykonać, to będę z niej korzystał zamiast jaskółki. Bo pamiętam, że tam była jakaś taka, która właśnie dużo, duży procent życia odnawiała natychmiast.
Biały wilk, mądry wilk. Czego wam trzeba?
Potrzebuję kilku składników do eliksirów.
Pohandlujmy.
Pokaż, co masz na sprzedaż.
Kurde, ile on ma esencji. Całkiem sporo przepisów. Dobra, czy mnie nie interesuje mnie to raczej. A jest w stanie coś dla mnie wykonać? Chyba nie. Dobra.
Znalazłem ciało twojego ojca i spaliłem je.
Dobrzeście zrobili. On wróciłby po mnie.
Jak to było z twoim ojcem? Naprawdę go zabiłeś?
To był zły człowiek. Kiedyś guślarz się go bał, ale potem zmężniał. To, co ojciec robił matce, guślarz nie mógł na to patrzeć. Rozłupał mu łeb siekierą i utopił w bagnie. Ale ludzie wiedzieli.
Duch pewnie już nie wróci.
Dziękuję wam, Wiedźminie. Przyjmijcie to w nagrodę za pomoc. A jeśli kiedyś będziecie potrzebowali ziół lub leków, to guślarz da wam wszystko za pół darmo.
Okej, nowigradzkie korony to w sumie spodziewałem się większej nagrody. Dobra, zobaczmy, co mógłbym teraz wykonać sobie. Poszukiwania. Rynsztunek szkoły Gryfa to może nie. Zlecenie Leśnica to jest w moim zasięgu. Powrót na Krzywuchowe Moczary jeszcze nie. Chociaż w sumie... Dobra, przejścia nie ma. Użyj glejtu, żeby przekroczyć Pontar. No i okej, zobaczmy. Zobaczmy, o co chodzi w tym zadaniu, bo tak na dobrą sprawę to już mam chyba ze trzy albo cztery glejty. To może uda mi się chociaż z jednego teraz skorzystać. I może w końcu zniknie to zadanie. Okej, Pontar jest tu, drzewo wisielców jest tu, to przenosząc się w to miejsce mógłbym sobie wyczyścić te trzy, w sumie pięć znaków zapytania. Ile mi tu jeszcze zostało ich? dwadzieścia cztery. No to drzewo wisielców, czyli stare śmieci praktycznie. Okay. I zaznaczę sobie w pierwszej kolejności jakiś znak zapytania. Zobaczymy, który to jest poziom w ogóle. Bo pamiętam, że czasami jest też tak, że mając zainstalowane dodatki w ogóle Serce z Kamienia, to się rozgrywa też w Velen akcja. I czasami gra potrafi przenieść znak zapytania do miejscówki, która jest poziomem zbliżona do właśnie Serca z Kamienia. A dodatek Serce z Kamienia to w okolicach trzydziestego poziomu jest, ale zobaczę. Może to nie o to tutaj chodzi, to będę w stanie wykonać ten znak zapytania. Dobra, jest niedźwiadek. Jakoś sobie go wyminę, żeby nie musieć z nim walczyć. Dobra, płotka to już tutaj bardziej widzę, że mi przeszkadza niż pomaga, także zobaczmy. Gniazdo potworów. Na którym poziomie? Szósty. Dobra. Nekkery. Oż ty w mordę.
No i patrzcie. Niby takie nekkery, szósty poziomik, a jednak zabiły. I teraz pytanie, gdzie ostatni raz zapisałem, zapisywałem grę? Ja zaraz okażę, że jeszcze przed guślarzem, chociaż ona powinna się z automatu co trzy minuty zapisywać. Kiedyś chyba była częstotliwość możliwa do ustalenia co dwie, ale nie wiem, czy to zmienili, czy mi się po prostu to pomyliło. Okej, przy drzewie wisielców, no to w sumie na upartego jeszcze jestem w stanie to zrobić.
Dalej, Płotka, dalej!
Okej. Rzucam tarczę. No i chodźcie nekkery tutaj. Dobra, gdzie jest jeszcze jeden nekker?
Tędy nekery wykopują się na powierzchnię.
Okej. Dobra. Jeszcze może uda mi się wykonać jeden znak zapytania. Znaczy wykonać, e, odkryć. Nie wykonać. Oczywiście te znaki zapytania to są opcjonalne, to nie jest konieczne do wykonywania, także podejrzewam, że gdybym ich nie wykonywał, to gra dużo szybciej by się zakończyła. Sam główny wątek, jeżeli bym się skupił na samym głównym wątku, to myślę, że byłbym gdzieś przy końcu gry aktualnie, ale też dużo by mnie wtedy ominęło. A raczej Wiedźmin to jest taka gra, w której nie chciałbym, żeby mnie cokolwiek omijało.
Jest po prostu na to zbyt dobra. Dobra, jest kolejne gniazdo potworów. Zobaczmy, co to jest. Który poziom? Zgnilce, szósty poziom. O, jak mnie trafił już. Dobra, jeszcze jeden zgnilec gdzieś tu chodzi.
Gniazdo zgnilców, trzeba je zniszczyć.
O, a to już nie jest zgnilec, tylko pożeracz. O kurde. Przydałoby mi się jakieś antidotum. Okej, nie mam nic co regeneruje, czyli mogę zginąć. No właśnie, o tym mówię.
Gniazdo zgnilców, trzeba je zniszczyć.
No to zniszczmy. Dobra, od tego pożeracza to trzeba się trzymać z daleka. Okej, dobra. Udało się go pokonać. Biorę składniki. No to nic ciekawego chyba już. Nie. Okej, gdzie my jesteśmy? Zlecenie, zadanie z wątku pobocznego mam do wykonania tutaj. I tu mi się automatycznie otworzą drzwi do kolejnych znaków zapytania. Ale w kolejnym odcinku zajmę się tymi trzema. Czyli zrobię sobie ścieżkę tutaj, tu, tu. I akurat będę mógł się udać spokojnie do przejścia. Mam glade, mam wszystko. Czyli myślę, że kolejny odcinek także będzie poświęcony wykonywaniu, yy, odkrywaniu znaków zapytania.
Zostało mi ich jeszcze dwadzieścia dwa. Jeszcze raz zerknę sobie sobie na mapę i jak to tam wygląda. No te są jeszcze ewidentnie nie na mój poziom. Te dwa. osiemnasty. Tutaj widzę za-, zachodnia strona mapy jest w całości prawie wyczyszczona oprócz tych trzech. Ale to nimi się będę martwił później. Okej. Myślę, że taki aktywny odcinek był dużo lepszy niż statyczny. Oglądanie filmów i przerywników. Także ja wam dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym odcinku Wiedźmina. Na razie. Cześć.